Witam was serdecznie na kanale Emma Play Game. Dziś właśnie pokazuję Wam konto, więc konto na MSP nazywa się tak samo jak kanał, czyli Emma Play Game. Game, tak. Właśnie stawiam odcinek, tylko kanał jest osobno. Emma, osobno Play, osobno Game. Właśnie trzy wyświetlenia, ale jeszcze nikt nawet prawie nie wie o tym kanale. Na początku zaproszę parę osób i będzie koniec odcinka, ponieważ chcę mieć parę znaj i chciałam w tym odcinku oczywiście Wam pokazać jedynie to konto. Więc tak, może do skateparku. Weźmy sobie kasiorkę. Dobra. Ja zaproszę przy Was cztery osoby i zakończymy odcinek. Tutaj mamy jakąś wipkę, chyba nas nie przyjmie, bo mamy czwarty level, za to bardzo Was proszę o pozerka i w ogóle to wszystko, zagrawki, wszystko na pewno będę wdzięczna. Tylko musi nas ktoś przyjąć. Nie, ciebie nie chcę. Bo dziwną nazwę <laughs> miałeś. Okej. No, próbuję jakoś tutaj szybko wszystko zrobić. Napiszę, że nagrywam. No, ale nie na statusie, bo nikt tego nie zobaczy. Wam. Kanał. O kurczę, przedstawiłam cię, dobra. Emma Play Games. Emma Play Games i dobra. Ostatnim sobie. Dlatego zaczęłam nagrywać od nowa, ponieważ ktoś mi ukradł konto. Jest to Emma. Nie wiem, co się w ogóle zdecydowanie z nim stało. Nikt w ogóle chyba na niej nie wchodzi. No po prostu nie wiem, ktoś kupił ubrania sobie za diaksa, ktoś mi kupił akurat pakiet. Bardzo jestem zawiedziona. Naprawdę nie wiem, kto to jest, więc proszę, pomóżcie mi je odzyskać. Niestety na maila tego nie pamiętam już hasła. Do mojego kolegi. Dobra, więc to na tyle w tym odcinku, więc łapeczka w górę, subik i oczywiście nie wiem co jeszcze, subik i komentarz, jaki odcinek dalej. A mi ktoś kupi pakiet <laughs> albo VIPa. Dobra, to subskrypcja, subskrybuj, komentuj, lajkuj, co chcecie po prostu. Więc pa!